Adam Mickiewicz, Reduta Ordona, opowiadanie adiutanta.
Skittles.
Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. Dwieście armat grzmiało, artylerii ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota długą czarną kolumną, jako lawa błota, jako lawa błota, jako lawa błota, jako lawa błota, jako lawa błota. Nasypana iskrami bagnetów jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz budzący morze, Reduta Ordona, Reduta Ordona, Reduta Ordona, Reduta Ordona, Reduta Ordona. Sześć tylko miała armat, wciąż dymią i świecą, i nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą, nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb kul kartaczy, bomb kul kartaczy, bomb kul kartaczy, bomb kul kartaczy, bomb kul kartaczy.